Witajcie. Dużo roślin, czyli dużo podlewania. Dzisiejszy film sobie zrobimy na temat pompek zanurzeniowych do beczki, do jakichś zbiorników na deszcz, co macie. Będą dwie pompki, które na pewno może znacie, nie znacie, ale co najważniejsze, czy te pompki sobie poradzą z szlaufami tak zwanymi elastycznymi, która się nada, która się nie nada, może obydwie będą złe. Przetestujemy zaraz, będziemy wszystko widzieć. No i co my tu mamy? Ogólnie, kurde, nie mam parametrów, ale pamiętam, musicie mi uwierzyć, ona ma 300 watów, ta pompka. To jest taka zwykła pompka, którą spotkacie wszędzie w różnych marketach. Ona była zakupiona w Lidlu. Druga pompka, tu już jest prościej, bo jest opakowanie, ona jest nowa. Zobaczcie. Jest to taka tak zwana ruska pompka. Co ona tu w sobie ma? Sznurek, jakąś gumkę i sama pompka. Jakieś parametry. No to fajnie, jeszcze spadła i zobaczymy, czy zadziała. Takie parametry. Moc też nie jest duża, bo tylko 280 watów. Tak to wygląda. Co najważniejsze? Najważniejsze będzie, czy sobie one poradzą, tak jak Wam pokazywałem wcześniej, z tymi wężami ogrodowymi, ale tymi elastycznymi. Tutaj mamy dokładnie 19 mm i założymy sobie wąż tutaj i jeszcze damy opaseczkę zaciskową. Sobie to fajnie skręcimy, żebyśmy mieli, żeby, jak to mówiąc, fałszywego powietrza gdzieś nie zaciągała. I tak, mam tu studnię, czyli taką deszczówkę zakopaną. Otworzymy i włożymy obydwie pompy. Podłączymy węże elastyczne. Zrobimy tak, że podłączymy jeden wąż elastyczny, a później, jeżeli sobie będą dawać radę, zepniemy dwa. To już będzie taki, jakby powiedzieć, większy wymagania dla nich. I dobra, będziemy otwierać studnię Otworzymy tą studnię. Tutaj mam dwa kubiki zakopane. Zbiorniczek taki. Tu już pompka siedzi ogólnie. Jedna, ale nie o to nam chodzi. Chodzi, żebyśmy mieli wodę. Tak, dobra. Tak to tam sobie, to mówiąc, wygląda. Dobra, wsadzamy pompę. Zaczniemy od pompy tej z pływakiem. Dobra, pompka jest przygotowana. Tu zrobiłem jej takie zawieszkę, żeby ją tam zawiesić. Zaraz ją wsadzimy. Podepniemy sobie przewód ten nasz elastyczny. O, siedzi. I wrzucamy ją do studni. Dobra. Utopiła się, jak to mówiąc. Włączymy jeszcze sobie tutaj prąd i damy złączkę taką zwykłą. Dobra, i zobaczymy, czy ta pompka, która ma około 300 watów, sobie poradzi z tym. Ruszyła i sami widzicie, pompa chodzi, coś tu próbuje, ale jak sami widzicie, nie jest ona w stanie tego ogarnąć. O, coś, coś, coś. No tak to wygląda. Tak ona, widzicie, w ogóle ten przewód powinien się, ten wąż rozciągnąć, a on w ogóle nic, nic. Dobra, przechodzimy do drugiej pompki. Z tej to widzicie, nic nie będzie. Dobra, już startujemy z drugą pompą. Ogólnie gdzie ją kupiłem? Tą pompę kupiłem w Obi. Ona w promocji kosztowała w maju chyba 129 zł, ale możecie sprawdzić, tam na opakowaniu Wam pokazałem. Dobra, czyli tu mamy przygotowane, żeby się wpiąć. Idziemy do beczki z tym.
Dobra. Prąd na końcu. Jeszcze sobie musimy tutaj adapterek zrobić. Adapterek, czyli jakbyście chcieli połączyć jeden wąż z drugim. Ciach, mamy to przygotowane. Dobra, i teraz bierzemy naszego Dinksa do ręki i zaczynamy i zobaczymy, co ona. O, ale głośna jest. Głośna jest, ale widzicie, jak ten szlauf od razu się rozciąga. Daje radę. Nie wiem, czy tu wszystko widać, ale radzi sobie, radzi sobie, ale strasznie głośna jest, powiem wam. Wada. Dobra. Rozciąga się ten. Ja to teraz wyłączę i wezmę i zepniemy dwa węże, czy ona sobie poradzi z dwoma wężami. Dobra, idziemy sobie to. Woda nam tu zeszła, prawie że. Wepniemy sobie przejściówkę i bierzemy drugi. Zrobimy takie kombo. Zobaczymy, czy ona ma na tyle mocy. Później Wam wytłumaczę, na co trzeba patrzeć przy tych pompach, żeby z tymi, jak to mówiąc, wężami elastycznymi grały. Dobra, mamy dwa zapięte do prądu. Ale głośno jest. I co? Zobaczcie, jak się rozciąga już. I poczekajmy na moc. Może zróbmy jej podciśnienie, żeby... O! Teraz widać, żeby one najlepiej zdławić na chwilę, żeby ten szlauf, ten wąż ogrodowy się napompował, nie? Widzicie, jak on rośnie, rośnie, rośnie. I teraz o! I mamy ciśnienie w tym wężu. Patrzę, czy się kurczy, wiecie o co chodzi. Ale jest ok. Cały czas rośnie. Najlepiej to go przytrzymać chwilę. Coś tu mam pęknięte.
Ale widać, jak on rośnie. Dobra, to wiemy, że sobie daje radę bez problemu i strumień naprawdę jest daleki, czyli że nalejemy. Dobra, wyłączamy to na razie. Dobra, i tak, krótkie podsumowanie. Mam paragon, widzicie. Zaraz zobaczcie, data tu jest. Czyli to było praktycznie koniec czerwca kupione. Pompka membranowa 129 zł. 129 zł. I daje sobie radę. Widzieliście, że moc jest bardzo mała. Nie chodzi tu o waty, tylko o siłę, czyli o bary. Te węże elastyczne wymagają od 2 do 6 barów prawdopodobnie. Zależy jaki kupicie, z jakiej firmy, bo są jeszcze troszkę inne te węże ogrodowe, ale jak będziecie kupować, to patrzcie na bary. I co jeszcze? A przedpremiera, zobaczcie, tutaj będzie jeszcze test takiej pompki bez, wiecie, pływaka. Bez tego. To jest taka pompka, która jak masz mało miejsca, masz małą dziurę i boisz się, że ten pływak się może nie załączać tak do rząpa, jak to mówią, to to jest bardzo dobre rozwiązanie. Będzie i test. Zapraszam Was na następne filmy. Pozdrawiam Was. Na razie.